A witam Was serdecznie. Tu trochę dziwna sytuacja, bo tu pod drzewami nie ma kukurydzy, a była. Tu jest jakby ciut słabszy odcinek. To jest moje wapno defekacyjne, które dostało bombkę ode mnie. Rzepik jest, by trzeba było wziąć kosiarkę. Ale ona coś tutaj taka dziwna, ta kukurydza. Zobaczcie, no na uwrocie, kurde, taka jakaś niemrowa. Ja tu trochę z tym opryskiwaczem też mieszałem. Ale dziwne, bo w wrocie było głęboszowane. Zobaczcie, jaka jest. Tam jest większa. Normalnie. O, odtąd jest większa. Tam jest też większa. Tam to już w ogóle jakieś te. Ale nic. Ta też tutaj jakaś była dziwna ta kukurydza. Tu też jest odmiana plantu, że nawet widać te, dalej tą dziwną kukurydzę. Ale już mniejsza z tym. Nie czepiajmy się do dziwnej kukurydzy, bo tu dziwnie trochę tutaj coś po, powyjeżdżało z obsady, ale to tylko jakby... O, taki tutaj dziura, nie było jej na sto procent. Tutaj to widać, że woda szła. Uuu, joj, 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 tam trochę miedzę mogłem tą pszenicę lizać. A bo teraz baba haka i hakamy. Nie wchodzę, bo nawet buty mi zassie. No i tutaj poszło wodisko. No, no ale reasumując tutaj stan tej kukurydzy, tu mamy pszenicę z drugiego grudnia. To jest ta ładniejsza strona. Ale no dobra, podejdziemy, bo dzisiaj już było wiele o kukurydzy, ale ona też taka tutaj, zobaczcie, jaka, jakaś taka potormosono, pogryziona, pociachana, podziabana. No już dostała dwie dawki aminokwasów i tu ta sama sytuacja. Kurde, co mi tak tutaj kratkujesz, dziadu. Jeśli chodzi o oset, on se wyszedł później, aniżeli był oprysk, ale dziwne, bo powinien ciągnąć z ziemi. Powinien ciągnąć z ziemi. Trochę go tam pohamrało, ale było na niektórych plantacjach, że ten oset cały wciągnęło. No ale dobra. Co z tą pszenicą? Podejdziemy. Bo to już chyba nie będziemy jeździć, nie będziemy zaglądać. Tak. Tutaj tak samo coś tu się ta taśta spierniczyło i tu taśta wydawało się, że copało ten rumianek ze zboża, ale no żal było też się wpuścić w łan. No ale widać, że troszkę miotły się tutaj jednak ostało. To tyle tutaj byłoby tej miotły, to bardzo mało. Kiedyś tu przyjechałem, to samo jest blisko. Gdzieś pojedyncze sztuki miotły powychodziły. No dzisiaj pszenica wygląda tak. Nie jest za może szałowa. Dostała tu zero piętnaście Trineksapak etylu sto siedemdziesiąt pięć, bo aż się wystraszyłem. Mówię, dobra, trudno, coś tam popadało, mówię. No i można było ją regulować jeszcze, kurde, ale stoi. Ale urosła do normalnej wysokości. Taka do Przed pas, przynajmniej tutaj. Ale jest w miarę ok. Można by powiedzieć, że będzie co tutaj kosić. Tak można powiedzieć, że okrisa, kreseczka, uuu, jaka ładna, bo mimo tego dziadostwa tutaj się trochę nabrało, ale trudno. Wróćmy tu szybko do kukurydzy właśnie. To jest takie zjawisko jak wcześniej. Jak wcześniej. Miotła Franca. Nie wiem, o co to chodzi. Dajmy jeszcze jej czas. Ale tutaj kukurydza, jeśli chodzi o tutaj, naprawdę, ona też tam, zobaczcie, z filmu tam była krótka, chyba minutowa relacja, jak tutaj właśnie pędziłem, gdzieś nagrywałem tu albo na drugim kółku, ale no jest okej, zasuwa. Czyli nawet bym powiedział, że kurde, wydaje mi się, że ta druga dawka cynku i druga dawka aminokwasów, ta kukurydza jest większa, aniżeli tamta, która idzie, ta co byłem wcześniej na tym kawałku, trzy trzy hektara. Zobaczcie, tu prawie, że już prawie, że zakrywa międzyrzędzia. Czyli coś jednak widać, te aminokwasy pomagają. No tam, no może tak, tu jest bardziej równa bym powiedział, bo tam jest to, to bardzo też mozaika glebowa. Tu jest bardziej też piachowato, ale tu akurat na dole jest podobna ta klasa ziemi i tutaj ta kukurydza zasiuwa. Zasiuwa, ale też takie właśnie są te wypatrzenia, ja nie wiem jak to nazwać, po trzy. Ale no jest. Bym powiedział, że plantacja uratowana, mulcz ze słomy leży. No i już widziałem kukurydzę orkową, którą z wiosenną orką, której zabrakło już wody i pozwijała liście. Tu jeszcze takiego objawu chyba nie było, ale strasznie ją pocięło coś. Czy tutaj też coś ją dręczyło ostro, bo widać jakąś reakcję na tych liściach. Coś tu se kurde było. Mam nadzieję, że se już kurde pojadło i se poleciało dalej. Ale jest ok. Jest ok. No i pole było uprawione, kurde. Było uprawione. No. Mieszane uczucia mam, ale tamta uprawa też była pospieszna. I, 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 i. Nie wiem. Nie wiem. Tu może ten dół, wyżej bym wyszedł, tam to górka nic prawie nie ma. Nie udało się jednak. A i to ile musiałoby tam padać, by to się udało. No to dobra. Już mamy kukurydzę obczepane. Praktycznie wszystkie. Na tam nie będę jechał. Mam nadzieję, że tam też się udało, że jest podobna chociaż jak tutaj. Bo tam ta chyba była trochę większa niż tamta.
No. I tu jest P H bardzo wysokie, bardzo wysokie. Na razie idzie, to jest dobry znak. Bardzo, powyżej siedem i pół. Tak mi gdzieś wychodziło kiedyś, jak mierzyłem. Z rok temu czy dwa lata temu, to wychodziło, że siedem siedem nawet miejscami było. Ajajajajaj. Może to troszkę się tutaj podkwaśniło i spadło poniżej siedem i pół. No. <clears throat> Taśta do żniw daleko, ale na dzisiaj bym powiedział, że wygląda dobrze. Chyba jednak jest trochę większa niż tamta. Ajajaj, było się jednak kusić, łasić, ale chciałem poratować te, co coś im się bardzo mocno stało. A te są większe, mniejsze, ale ogólnie bym powiedział, że jest ładnie. Pozdrawiam Was, do usłyszenia, cześć. Jakby coś szumiało, no to widzicie, podwiewa co chwilę.